Wybiłem? Dobrze? Dobrze. Jak ja to mogłem zwalić? Jak ja to mogłem... Dobra, musiałem to zrobić. Musiałem to zrobić. Musiałem, naprawdę. Ale gościu po prostu nie mogłem ten okiwać. Więc... No kolejny raz, no. Co to za jaja są? Elo. Wybita piłka. Elo. Aha. No to, to naprawdę nie było za fajnie. Koniec meczu. sześć do dwóch. Brawo. Ale to był cudowny mecz. Więc po prostu bardzo fajny mecz. Więc dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Więc zapraszam do kolejnego, do kolejnego odcinka. Do zobaczenia. Cześć!